Witam serdecznie. Dziękuję, że mogliśmy się spotkać. Jesteśmy na dworcu Łódź Fabryczna, trochę w biegu, trochę mobilnie, trochę tak mało czasu. Proszę powiedzieć na początku, co Panią skłoniło do tego, żeby kandydować po raz kolejny do Parlamentu Europejskiego, bo ma Pani już doświadczenie i jako samorządowiec tutaj lokalny, łódzki, jako samorządowiec wojewódzki, ale była też Pani już europosłanką.
No tak, byłam europosłanką w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące czternastego. Główny powód, który mi przyświecał w podjęciu tej decyzji, to był fakt, że wiem, ile rzeczy jeszcze nie udało mi się dokończyć w czasie tej jednej kadencji pięcioletniej w Parlamencie Europejskim, które chciałabym dokończyć i które z punktu widzenia każdego mieszkańca Polski, nie tylko naszego regionu, są ważne i istotne. Więc to był ten czynnik, który był takim głównym motywatorem, a również nowa perspektywa finansowa, bo to będzie, ten parlament będzie zatwierdzał nowy budżet unijny, z którego my, mieszkańcy Łodzi, będziemy w latach dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem korzystać.
No właśnie, jakie to są sprawy, którymi, którymi się chciałaby Pani zająć jako kontynuacja i być może jest coś nowego, co jeszcze, czym Pani się nie zajmowała?
Znaczy, na pewno chciałabym ponownie być członkiem Komisji Zatrudnienia i Spraw Społecznych, bo projekty społeczne, ten obszar jest mi bardzo bliski. Województwo łódzkie jest najszybciej starzejącym się województwem w Polsce.
Mhm.
Potrzebujemy odpowiedzialnej polityki senioralnej dla naszych mieszkańców. To jest na pewno ten obszar, którym chciałabym się zająć. A to, co nowe, to właśnie Fundusz Spójności i walka o kolejne miliony dla województwa łódzkiego, bo naprawdę parlamentarzyści co prawda zatwierdzają te ramy wieloletnie, to nie my je układamy, ale my mamy wpływ na to, jakie tam jakie zapisy tam się znajdą i później jak te środki będą wdrażane w krajach członkowskich.
Proszę powiedzieć, jak Pani postrzega swoją rolę, jeśli chodzi o tą wielką politykę? Czy bardziej Pani jest zorientowana na tworzenie tej lokalnej polityki, czy przełożenia działania Parlamentu Europejskiego na region, czy też chciałaby Pani coś wnosić do tej wielkiej polityki krajowej, międzynarodowej, europejskiej?
Ja nigdy nie byłam typowym działaczem politycznym <laughs> i raczej już nim nie zostanę. Ja uważam, że dobry polityk to jest taki, który przede wszystkim żyje dla polityki, a nie z polityki i zajmuje się tym przede wszystkim po to, aby służyć i pomagać ludziom. Wiem, że dzięki temu ma się większe możliwości, ma się dodatkowe instrumenty, aby oddziaływać na naszą rzeczywistość. Jest zdecydowanie łatwiej, a w momencie, kiedy zaczyna się pełnić funkcję publiczną, polityka typu posła, czy posła do parlamentu, czy radnego, dopiero wtedy spotykamy wielu ludzi i spotykamy ich problemy, z którymi na co dzień się borykają, o których nie, nie zawsze mamy świadomość i wiedzę. Ja przypominam sobie taką sytuację, kiedyś do mnie zgłosiła się pani z słuszną uwagą, że w Polsce honorowym krwiodawcą nie może być osoba, która w mowie i piśmie nie posługuje się językiem polskim. Ja nie miałam świadomości, że jest tak absurdalny zapis, tak? Więc tych spraw jest naprawdę bardzo wiele i w momencie, kiedy chce się coś zrobić, człowiek jest zdeterminowany, ma chęć i energię, to, to może zmieniać tą rzeczywistość na bardziej przyjazną dla nas wszystkich.
Jest Pani łodzianką, yy, więc na pewno utożsamia się Pani z tym miastem. Proszę powiedzieć, jak Pani widzi swoją ewentualną pracę w Parlamencie Europejskim pod kątem tutaj naszego miasta? Albo inaczej, co chciałaby Pani zrobić dla konkretnie naszego miasta?
Jestem łodzianką już kolejnego pokolenia, rzeczywiście mam Łódź w sercu, natomiast w Parlamencie Europejskim oczywiście reprezentujemy nasz kraj, ale wiadomo, że każdemu najbliższe są te regiony, z których zdobywa mandat i, i pełni ten mandat w parlamencie dzięki głosom, które otrzymuje od mieszkańców. Ja przede wszystkim nadal chciałabym zawalczyć o dodatkowe środki na rewitalizację, bo wiemy, jak to jest ważne i istotne. To jest taki dla mnie jeden z priorytetów. Kolejny, no to przede wszystkim rzetelna i uczciwa walka o <laughs> czyste powietrze, o poprawę jakości powietrza, bo niestety wśród tych pięćdziesięciu najbardziej zanieczyszczonych miast jest aż kilka z województwa łódzkiego i tutaj trzeba podjąć kroki racjonalne, ale w różnych obszarach. No i te projekty społeczne, o których wspomniałam, one są mi bardzo bliskie, czyli te, które mogą być finansowane z Europejskiego Funduszu Społecznego.
Czyli możemy powiedzieć, że ta tematyka społeczna to jest Pani taka dominująca działalność.
Tak, no chciałabym chociażby, aby stworzyć europejską legitymację studenta, aby każdy student na terenie dwudziestu ośmiu jeszcze państw członkowskich miał te same prawa i przywileje. Europejski budżet obywatelski, czyli coś, co się sprawdziło już na poziomie samorządowym, lokalnym i no, nawet krajowym, już mogę powiedzieć poniekąd, to chciałabym, żeby to również było dostępne na poziomie europejskim, aby każdy z nas, każdy Polak, czyli Europejczyk, odczuł, że wpływa na to, jak te środki unijne są dystrybuowane.
Mhm. Ostatnia rzecz, jak Pani postrzega nasz region, nasze miasto, ale w kontekście właśnie regionu, jeśli chodzi o taką dostępność z resztą Europy? Myślę tutaj trochę o lotnisku, myślę trochę o tej zmieniającej się sytuacji komunikacyjnej. Jesteśmy na dworcu fabrycznym, który też niedługo będzie pewnie miał troszkę już inną funkcję, może taką będzie miał większe obłożenie, prawda? Może będziemy mieli tunel, więc Jak pani postrzega to, to, ten, ten nasz region, nasze miasto w tym kontekście?
No, no, znaczy na pewno naszą wielką zaletą i atutem jest lokalizacja, że jesteśmy w środku Polski na skrzyżowaniu autostrad. Rzeczywiście wiele się już zmieniło. Komunikacyjnie jesteśmy już łatwo dostępni. Czekamy na resztę obwodnicy na S czternaście. Mam nadzieję, że w końcu ten proces się rozpocznie i w, w miarę szybko zostanie ukończony. O tunelu, o którym Pan wspomniał, no to on będzie. To już nie jest sfera marzeń, tylko decyzja jest podjęta, więc też tylko teraz cierpliwość i wyrozumiałość mieszkańców na czas realizacji tego projektu.
Oczywiście tak.
Natomiast samo lotnisko rysuje się w coraz lepszych kolorach. Ono miało trudny okres, chociażby przez budowę autostrady łączącej zachód ze wschodem Polski. Natomiast ja dokładnie znam wskaźniki, ponieważ rozliczałam ten projekt każdego roku, będąc w zarządzie województwa łódzkiego, i jest przyrost, jest coraz więcej połączeń. Myślę, że to dla, te kolejne lata dla, dla lotniska są optymistyczne i coraz większa liczba pasażerów będzie z tego lotniska udawać się i zawodowo, i prywatnie. Natomiast najważniejsze jest to, aby władze samorządowe na poziomie miasta i samorządu województwa łódzkiego ze sobą współpracowały, abyśmy wszyscy zrozumieli, że działamy na rzecz naszych mieszkańców, a barwy polityczne tutaj nie powinny mieć żadnego znaczenia.
Jeżeli będzie pani europosłanką, będzie pani latać z Łodzi do Brukseli?
Oczywiście, no na szczęście mogę już przez Monachium, jest taka możliwość.
W takim razie dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie, za to, że mogliśmy porozmawiać i życzę udanej dalszej części kampanii, bo to pewnie dużo pracy.
Tak, no kampania to jest rzeczywiście okres wytężony, ale jednocześnie bardzo przyjemny, bo poznajemy wiele ludzi i mamy wiele wspaniałych historii na kolejne lata, o których możemy wspominać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.